Zobaczcie, kochani, jaka pełnia. Hej kochani, właśnie wróciłem z pracy, kolejny dzień, kolejny vlogmas. Dzień był też pracowity, ale było lepiej. Także odpoczywam. Dzisiaj to jest właśnie ten dzień, w którym postanowiłem odpocząć, moi drodzy. Ale zanim odpocznę, muszę jeszcze umyć gary, zrobić inne rzeczy, jakąś kolacyjkę muszę sobie przygotować. I tak. Tak w ogóle to muszę stwierdzić, że moje karty przeżyły. Wychodzi na to, że chyba jednak runki przeżyły. Po prostu chciały kąpieli w yerbie macie. Zobaczymy, czy nie będą się tutaj strzępić i czy nie będą się, wiecie kochani, jak to jest. Jak się zaleje, to one mogą tutaj się zdzierać, bo mogły zamoknąć i wiadomo, że ten kartonik już nie będzie taki, nie? Ale zobaczymy, no jak na razie chyba udało się uratować. Wyciągnięte są właśnie, ściągnięte są właśnie z kaloryfera, więc myślę, że dają radę. Myślę, że może nie będzie tak źle. Gorzej jest z tą kartą, o właśnie, z tą talią. I tutaj widzicie pod światło te miejsce, które zamokło. I obawiam się, że tutaj będą się już one obdzierać. Aczkolwiek no one nie były jakiejś mega wysokiej jakości. I jednak no tych nie jest mi szkoda, bo one nie były jakieś mega drogie. Więc też no tutaj to tak nie ma takiej wielkiej tragedii. No to będę najwyżej z obdartymi pracować. Nie zalałem boskiego tarota i widzicie, jak wyglądał. Także spoko. Damy radę. Damy, kochani, radę. Zobaczymy. Karty raczej przeżyły. Całe szczęście, ja to się bardzo cieszę, że jednak komputer się nie zalał, bo jak podniosłem, nawet ja w trakcie trwania przerwy podniosłem komputer do góry i nie było tam mokre, więc całe szczęście, bo przecież ja go dopiero co kupiłem, moi drodzy, więc tutaj by mi serce pękło. Więc nie jest źle. A i nie zwracajcie uwagi na moją brudną płytę indukcyjną, ponieważ no muszę ją umyć. <laughs> Ale to też zaraz. No obrusik musiałem wyprać, co prawda wyprałem go w rękach, bo wiecie, to jest AliExpress. Nie wiem, jaki to jest materiał. Tu są moje skarpety, nie patrzeć, nie patrzać. <laughs> I no żyję. Bałem się, że wiecie, że kolor może puścić, czy coś się może stać, ale póki co jest okej, jest okej.
Powiem, w jaki sposób ja oczyszczam kamienie. Tutaj najczęściej znajduje się sól, tak? Właśnie ją muszę wymienić, bo ona już jest zużyta, już były czyszczone w niej kamienie. I tutaj właśnie wkładam sobie kamienie Do tej soli. Przykrywam sobie czasem, wiecie, pokryweczką i tak sobie one leżą, powiedzmy tam 24 godziny. Oczywiście kamienie, które mogą leżeć, tak? Albo na noc i rano, najczęściej to robię w weekendy i tak dalej, i tak dalej. I tutaj jest właśnie takie moje miejsce, tak? Mówi się, że powinno się w ciemnym miejscu, gdzieś tam w soli właśnie zasypać jakieś amulety albo po prostu kamienie czy rzeczy, które chce się oczyścić, tak? Więc to jest taki jeden z moich sposobów, tak? Mam taki o sobie, widzicie, pojemniczek i w nim sobie właśnie tutaj oczyszczam swoje kamienie, więc tak to, kochani, tutaj u mnie wygląda. Iziskę włożyłem i wiecie, przykryłem i zapomniałem, że ja ją włożyłem do tej soli. No i tutaj już musiałem swoje wahadło ratować, no bo wiadomo, no nie można tutaj metali trzymać w soli, także tak. Ale to jest takie moje właśnie miejsce oczyszczeń.
Aktualnie do oczyszczeń wybrałem tym razem sól kamienną niejodowaną Kłodawa Eden. Jest fajna, bo mówi się, że może być sól kuchenna, może być sól morska, z naciskiem na morska, wiadomo. No bo chodzą teorie, że sól kuchenna nie jest na tyle czysta, tak, że ma zanieczyszczenia i tak dalej, i tak dalej. Może być również sól himalajska, żeby to była sól, wiadomo, kochani, tak? Ale tym razem właśnie użyłem tę sól kamienną niejodowaną Kłodawa. I muszę powiedzieć, że spoko, że ona fajnie tutaj, fajną ma konsystencję, bo jest właśnie kamienna i myślę, że jest całkiem spoko do takich oczyszczeń. Dosypuję ją do peelingu, tak? Do żelu, nie? Pokażę Wam, jak ja to robię. Dzisiaj sobie zrobię właśnie oczyszczający prysznic. I ja Wam pokażę właśnie, jak tak się fajnie można oczyścić energetycznie.
W pierwszej kolejności trzeba znaleźć najlepiej jakiś pojemniczek. Ja mam taki szklany pojemniczek po świeczce, sobie go umyłem ładnie i on jest taką zatyczką, która też tutaj jest silikonowa, więc nic się nie wyleje i tak dalej, nie będzie przeciekać. I to jest fajna opcja. I ja na przykład biorę sobie, jak sobie wyczyszczę, biorę sobie taki pojemniczek i tutaj pierw zasypuję solą, moi drodzy, tak? Pierw zasypuję solą. No powiedzmy, że tyle. Oczywiście uświniłem płytę. Jak zwykle ja to ja. Muszę to delikatnie
Zgarnąć, żeby nie porysować płyty, ok. No i co? O, uderzyłem w kamerę. No dobra. No i co dalej? Jak już zasypiemy sobie ten właśnie jakiś pojemniczek z solą, tak? No to ja wtedy biorę jakiś żel. Jakiś żel pod prysznic albo mydło w płynie. Akurat ten żel sobie kupiłem w Pepco. To jest tropikalny kokos i masło shea. Ogólnie w sumie fajny w Pepco, za dyszkę. On ma objętość... Jaką, gdzie on tutaj ma objętość? 500 ml tutaj. Piszę jak byk, ale oczywiście no. No i co robię? I teraz ja sobie ten żel tutaj wlewam, tak? Odpowiednią ilość. Ja myślę, że tyle wystarczy. Ja myślę, że tyle wystarczy. To przybiera taką konsystencję, bo ta sól i tak się, moi drodzy, rozpuści w środku. I tak naprawdę, jak ja sobie przytykam tym wieczkiem, tak? O. I sobie pozwalam, żeby to się połączyło. I moi drodzy, powstaje tak zwany właśnie peeling, taka masa. I ja się właśnie tym nacieram, tak? Czekam chwilę, nacieram się i to jest właśnie mój taki tip oczyszczenia ezoterycznego. Dla osób, które na przykład nie mają wanny, tak? No bo jak ktoś ma wannę, to wiadomo, nasypać soli i leżeć i się w niej pomoczyć. No ja wanny nie mam, ja mam prysznic i ja używam często właśnie taki tip. No bo wiadomo, no nie wsypię całej torebki soli do jakiegoś tam żelu, tak? No co prawda, no można by, ale ja sobie tak dawkuję. I taka porcja... Oj, chyba za mało jednak nalałem tego żelu. Chyba za mało. I taka porcja mam gdzieś na, ja wiem, dwa mycia, na dwa prysznice, tak? Później się spłukuję i oczywiście myję się jeszcze raz, normalnie zwykłym tutaj, zwykłym żelem. No w tym wypadku tym akurat. Bo wiadomo, kochani, no niektórzy mają delikatną skórę, tak? Ja też mam atopowe zapalenie skóry, więc tutaj chodzi o ten rytuał, o to, żeby te negatywne energie się od nas odkleiły, a nie żeby się moczyć się cały dzień, kochani, w tej soli. Więc <laughs> jak najbardziej można później sobie to spłukać, umyć się jeszcze raz, powiedzmy tam czymś delikatniejszym, żeby nie było jakichś podrażnień, zaczerwień czy wysypki. I tak właśnie się oczyszczamy, kochani, energetycznie. I tak właśnie warto robić często. Chyba że muszę bardziej wybełtać. Bełtamy, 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 bełtamy.
Tak, trzeba bardziej wybełtać. O, już jest chyba ok. Dobra, no i teraz ja to otworzę i pokażę Wam, jaką konsystencję to nabiera, tak? Widzicie? To jest takiej konsystencja takiej masy. I to fajnie się tym, kochani, naciera, tak?
No, ja skończyłem zmywać i tak jak mówiłem, dzisiaj sobie odpoczywam. Tak więc zrobiona herbatka. No i pączka. Dostałem dzisiaj w pracy pączka i mam zamiar go skonsumować i nie zawahać się. No, moja choineczka tutaj we tle.
To nawet nie jest herbata, tylko to jest mięta. Mięta z sokiem malinowym, ale tutaj też jest lipa. Także takie na rozgrzanie, takie jesienno-zimowe. No i cytrynka.
Jestem na live'iku i czekam na swoje przesłanko.
Szybkością, jakimś takim tematami trudnymi do udźwignięcia dla ciebie, raczej nie, jakimś układanym momencie, takim racjonalnym, bez wzburzeń, a raczej porozmawiajmy na spokojnie.
A tutaj Ania teraz właśnie stawia karty.
Patryku, teraz ty. Patryk prosi o mądrości wyroczni.
Teraz ja lecę. Teraz mi Ania kładzie przesłanko.
Wiesz, co nie zrobisz, szczęście służyć ci będzie. Nie bój się tutaj niczego. Z pewnością idź do przodu.